Numerem pierwszym Daniel Bielica. I z numerem dwunastym trzy dwunaście trzydzieści Zabrze. Dziękuję bardzo.
Kolejny raz kibice Górnika pokazali, jak wielką są rodziną i jak fanatyczną, ponieważ dzisiaj na meczu ze Stalą Mielec dopingowali zespół w liczbie dwudziestu jeden tysięcy sześciuset czterdziestu ośmiu widzów. Prawie, prawie sold out. Jest to kolejny mecz, w którym właśnie nasi kibice tak licznie stawili się na Roosevelta, by wspierać drużynę, by wspierać drużynę, która świetnie prezentuje się na boisku, jednak no dziś zabrakło trochę, nie chcę powiedzieć szczęścia, no ale bardziej takiej konsekwencji i, i gdzieś rozsądku w tych ostatnich minutach, dlatego finalnie nie zdobywamy trzech punktów. Natomiast na pewno wszelkie zasługi i pochwały należą się naszym kibicom, którzy, dla których już zdecydowanie wcześniej na promenadzie zorganizowaliśmy atrakcje. Pierwszy raz dzisiaj na promenadzie dostępna była również strefa Canal Plus, do tego także nasze strefy, gdzie kibice mogli pomalować twarz, mogli zagrać w SUP Soccera, to jest taka ciekawa odmiana, nazwijmy to piłki nożnej na siedzonego. Tak więc mnóstwo, mnóstwo atrakcji już od wczesnych godzin przed, przedmeczowych, to są dwie trzy godziny zazwyczaj przed meczem, kiedy te atrakcje już na kibiców czekają. No a później oczywiście danie główne, czyli, czyli mecz, no niestety dzisiaj niezwycięski, ale na pewno drużyna pokazała, że jest w niej ogromny potencjał i mamy nadzieję, że te dwa mecze, które jeszcze przed nami, w tym jeden domowy już za tydzień z Puszczą Niepołomica, przyniesie naszym kibicom wiele, wiele radości.